Ja, Nefi, wywodząc się z dobrych rodziców, byłem nauczany nieco z całej wiedzy mojego ojca i jako że widziałem wiele udręk w dniach mego życia, Pan miał we mnie wielkie upodobanie przez wszystkie moje dni. Zaiste otrzymałem wielką wiedzę o dobroci Boga i Jego tajemnicach. Zaiste dokonuję zapisu w języku mego ojca, na który składają się nauka Żydów i język Egipcjan. I wiem, że zapis, którego dokonuję, jest prawdą.
Wszystkim narodom, pokoleniom i różnojęzycznym ludom, do których dzieło to dotrze, niech będzie wiadomym, że Joseph Smith Jr., tłumacz tego dzieła, pokazał nam płyty, o których mowa, a które wyglądały na zrobione ze złota, tyle zaś płyt, ile wspomniany Joseph Smith przetłumaczył, dotykaliśmy naszymi rękoma i widzieliśmy wyryte na nich znaki. Wszystko to miało wygląd starożytny i było osobliwej roboty. I z całą trzeźwością umysłu oświadczamy, że wspomniany Joseph Smith pokazał nam te płyty, bo widzieliśmy je i trzymaliśmy je w naszych rękach. I wiemy z całą pewnością, że wspomniany Joseph Smith ma płyty, o których mówimy. I składamy nasze podpisy, aby dać świadectwo światu o tym, co widzieliśmy. I nie plamimy się kłamstwem, czego Bóg jest świadkiem. Księga Mormona, Świadectwo ośmiu świadków. Dzień dobry wieczór wszystkim. Dzisiaj bez żartów i na spokojnie. Chciałbym skoncentrować się w tym odcinku znowu na osobie Józefa Smitha, a właściwie na jego misji, jaką było przywrócenie Ewangelii Jezusa Chrystusa i przetłumaczenie pod Bożym natchnieniem złotych płyt, znanych dzisiaj światu jako Księga Mormona. O tym, że istnieją jakieś złote płyty, których treść będzie znana światu właśnie jako Księga Mormona, Józef dowiedział się 3 lata po swojej pierwszej wizji, o której mówiłem w ostatnim odcinku.
Jak prorok relacjonował w swojej autobiograficznej historii, o istnieniu płyt dowiedział się od anioła o imieniu Moroni. Anioł wyjawił, gdzie znajdują się złote płyty, a do ujawnienia doszło 23 września 1823 roku. Spotkanie z Moronim znane jest w historiografii Kościoła jako tak zwana druga wizja. Wspomniane płyty były zagrzebane w ziemi pod głazem na wzgórzu Kumora, niedaleko miejscowości, gdzie mieszkali Smithowie. Józef udał się na wskazane miejsce. Odgarnąwszy ziemię, poszukałem drąga, który wsunąłem pod krawędź głazu i uniosłem prawie bez wysiłku. Zajrzałem do środka i rzeczywiście ujrzałem płyty Urim i Tumim oraz napierśnik, tak jak powiedział wysłannik. Skrzynię, w której leżały, tworzyły kamienie zespolone czymś w rodzaju cementu. Na dnie skrzyni leżały w poprzek dwa kamienie, na nich płyty, a z nimi inne przedmioty. Próbowałem je wyjąć, lecz wysłannik zakazał mi tego, mówiąc, że nie nadszedł jeszcze czas ich wyjęcia i nie nadejdzie aż dopiero za 4 lata od tego momentu. Powiedział mi jednak, że mam przyjść na to miejsce dokładnie za rok, że spotka się tu ze mną i że mam tak przychodzić, aż nadejdzie czas wydobycia płyt. Stosownie z nakazem udawałem się tam co roku, każdorazowo spotykając tego samego wysłannika. I przy każdym spotkaniu otrzymywałem pouczenia i nauki odnośnie zamiarów Boga oraz jak rządzić się będzie Jego Królestwo w ostatnich dniach. W okresie oczekiwania na moment wydobycia płyt Józef przeżył szereg pięknych, ale też gorzkich sytuacji. Mniej więcej w tym samym czasie zmarł starszy i ukochany brat proroka Alvin. 2 lata później Józef najął się do pracy jako pomocnik w kopalni u niejakiego Jozjasza Stoala. A 18 stycznia 1827 roku Józef zawarł związek małżeński z Emmą Hale, która była córką właściciela kwatery, którą Józef wynajmował. Emma była świadkiem wydobycia płyt przez Józefa, o czym zaświadcza matka proroka w jego biografii Lucy Mack. Emma kochała męża i całym sercem była przekonana o boskiej misji Józefa. Osobliwą sprawą jest, że zgodnie z Bożym zakazem Emmie nie wolno było dotykać płyt. Zakaz dotykania i przyglądania się płytom obowiązywał wszystkich z najbliższego kręgu Józefa Smitha, poza nim samym.
Czasami jednak ciekawość jest silniejsza od najlepszych intencji. Pewnego razu, pisała Emma we wspomnieniach, dotknęłam płyt, gdy leżały zakryte na stole, badając ich kształt. Zdawały się elastyczne jak gruby papier i wydawały metaliczny dźwięk, gdy ich rogi były poruszane kciukiem. W około 3 miesiące Józef przetłumaczył treść płyt pod natchnieniem Bożym. Jest to temat, do którego będę jeszcze wielokrotnie wracał. Kolejno Martin Harris i Oliver Cowdery, przyjaciele rodziny, a potem sama Emma służyli Józefowi jako skrybowie, skrupulatnie notując na papierze tłumaczenie złotych płyt, które pod natchnieniem Bożym dyktował Józef. Opublikowane w 1830 roku tłumaczenie złotych płyt znane jest dzisiaj światu jako Księga Mormona, czyli jeszcze jedno świadectwo o Jezusie Chrystusie. A co dokładnie jest treścią księgi? Czym były Urim i Tumim, o których wspominał Józef, że znalezione były razem ze złotymi płytami? W jaki sposób Księga Mormona świadczy o Jezusie Chrystusie? I gdzie są dzisiaj złote płyty? O tym wszystkim w następnym odcinku. Cześć!